Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo PL. Dzisiaj wspólnie z Konradem
Cześć wszystkim.
poszła. Co Konrad łowisz?
Jesteśmy na zawodach koła SAS i odławiam pojedyncze leszczyki z odległościówki na 38 metrze od brzegu. Mam 3 metry głębokości, więc łowisko jest dosyć głębokie jak na te warunki. Wieje delikatny wiaterek, troszeczkę dryf ściąga zestaw, więc jest utrudnienie. I bawimy się. Złowiłem już ponad 20 rybek. Kombinuję, donęcam, zmieniam przynęty.
Jakie przynęty, jakie zanęty?
Zanęta to jest Wonder Black firmy Locos, Champions Fit. Użyłem ogólnie kilogram zanęty, więc jakieś 2,5 litra. I 5 paczek gliny, wiążącej z rozpraszającą wymieszałem. Więc zanęty niewiele, mocno rozproszona w glinie, małe stężenie. No i pół gazety Jokersa.
Aha. No, Konrad bierze w wielu, wielu rodzajach zawodów. Rodzajów zawodów, tak?
Tak, tak.
<laughs> No, mistrzostwa?
Mistrzostwo Polski, świata.
O, dokładnie. Także ma fach i widać, że umie łowić. To za chwileczkę zobaczycie, jak ciapie rybki jedną za drugą. Na dzisiejszych naszych zawodach koła myślę, że wszystkich zdeklasuje. <laughs>
Chyba że ktoś się zaraz dobierze do leszczów.
O, chyba jest, tak?
Nie, nie ma.
Niestrzelona.
Pudło.
Takie stanowisko bardzo profesjonalne. Sprzęcik. Jakiś taki dziwny. Nie znam.
Co takiego?
<laughs> Sprzęcik.
To jest wędka Kolmika akurat.
Aha. Mówi. Tutaj glina. Razem z Jokersem. Białe robaczki. Ogólnie Matrix widzę.
Tak, ogólnie Matrix mnie sponsoruje, więc łowię na ich sprzęt. Założyłem większy haczyk i powiem szczerze, nie ma ryb.
I nie ma.
Nie chciałem, żeby mi spadały, bo kilka ryb straciłem, ale nie chcą mu duże haczyki.
Podpatrzcie, jaki piórniczek.
Tylko małe haczyki. 18 to jest max według mnie.
O.
Bez procy byłoby ciężko dorzucić.
Widziałem właśnie, jak wystrzela z procy kulki zanętowe i dosłownie elegancko, totalnie w miejsce, dosłownie półmetrowy rozrzut. Także grubo. Widzę, spławik masz jakiś taki, powiem szczerze, dziwny. Wagler na pewno.
Typowy wagler. Tylko sobie pomalowałem antenkę i wkleiłem inną.
Aha. O, taki spławik tutaj.
12 gramów.
Takie świecidełko, żeby lepiej było widać.
Tak. Dokładnie.
Jakiej używasz gliny?
Użyłem dwie gliny wiążące standard górka, dwie gliny argile czarne i jedną ziemię torfową, łącznie 5 paczek. Gliny dosyć lekkie według mnie. Nie przemoczyłem ich. Ciemne oczywiście, ponieważ mamy wczesną wiosnę, ryby są ostrożne. Myślę, że do jasnego towaru by nie były chętne do współpracy. No i sobie próbujemy. Sprawdziłem przed chwilą słodzik, Sweet Magic, też górka.
Aha.
No, brania momentalnie się poprawiły, jednak zgubiłem z dwie ryby. Zwiększyłem przez to haczyk i przestały brać. Nie chcą brać na większe przynęty, na większe haczyki. Są jednak ostrożne.
No wiosna, wiosna.
Dokładnie.
I właśnie był myk. Powiedz, Konrad, czym służył ten myk?
No, to jest bardzo ważna czynność podczas łowienia w wietrzne dni, kiedy są prądy wodne. Po prostu nam żyłkę zabiera, robi się łuk, później nie jesteśmy w stanie po pierwsze zaciąć ryby w tempo, po drugie nie łowimy w tym miejscu, co byśmy chcieli, cały czas nam zabiera ten zestaw. A ja tak robię, aby zatopić tą żyłkę, żeby była pod tym dryfem, pod tymi falami. Wtedy jest bardziej napięta, nie ściąga tak zestawu i to jest bardzo ważna czynność podczas łowienia odległościówką na sporej odległości.
I siedzi.
I siedzi.
Brania przeczekuję, bo zasysają długo.
O.
Mała rybka.
Każda rybka cieszy.
Dokładnie. Tym bardziej w taką pogodę, o tej porze roku. Taki oto chlapaczek.
Leszol.
300 punktów.
<laughs> Srebrniaki, jak to my mówimy.
Dokładnie. Troszkę większe niż dłoniaki. Idę się. Sporą uwagę przywiązuję o zdrowie ryb, o ich kondycję, więc zawsze podczas treningu, gdy tylko i zawodów, gdy tylko wrzucam siatkę do wody, to jest to siatka 4-metrowa, długa, dobrze rozciągnięta, tak żeby ryby czuły się swobodnie, mogły pływać. Nic się im nie działo, nie były okaleczone. Wtedy 100% ryb praktycznie złowionych odpływa. Nic nam nie zdycha i możemy się cieszyć z złowienia tej ryby za kilka lat, jak podrośnie. Dla mnie kosztem nawet smrodu w samochodzie jest długa siatka.
No to...
Praktycznie zawsze moczę, no chyba że w ogóle nie wrzucam siatki, bo często się zdarza, że nie chcę męczyć tych ryb, od razu je wypuszczam. Zdrowie ryb na pierwszym miejscu.
No siatka to zazwyczaj wali. <laughs> Są takie robione. Wyhaczacz oczywiście podstawa do wędkowania, żeby bezpiecznie i szybko odhaczyć.
Dokładnie.
Zresztą to jest wymóg ogólnie PZW. I jest kolejna.
Jest kolejna. Brań ogólnie jest sporo, tylko są delikatne, nie wszystkie udaje się wciąć. Łowię na mały haczyk numer 18, przypon 009. Dość delikatny jak na odległościówkę.
Jakiś większy srebrniak chyba. Nie, bardziej waleczny.
Nie, tylko walczy bardziej.
Ryby zbierają się do tarła. Często się trafiają ostre.
Już chorobkę?
Tak, ten akurat nie, ale zdarzają się ostre.
Chorobowate?
Proszę zobaczyć, jak delikatnie zapięty.
O.
Samą wargę delikatnie. Kolejnym bardzo ważnym aspektem podczas łowienia odległościówką jest znaczenie odległości, dystansu markerem. Ja to robię takim białym markerem. Z tego względu, że żyłka jest ciemna. To zwykły marker jakiś tam z marketu. Ma to na celu wyznaczenie odległości, na jakiej łowimy. Tak, żeby łowić zawsze w tym samym punkcie. Nęcimy w punkt, tak więc wypadałoby zawsze w to samo miejsce rzucać. Tutaj nie możemy łowić na klipsie jak na feeder, ponieważ musimy zatopić żyłkę, więc trzeba rzucić parę metrów dalej. I zawsze trzeba wrócić w to samo miejsce. Więc to jest jedyna możliwość, żeby łowić na tym samym dystansie.
Sprytny sposób, powiem ci szczerze, bo nie słyszałem o tym.
No, jest to dość popularne, ale wśród zawodników takich startujących na wysokiej rangi zawodów jest dużo myków, o których się głośno nie mówi tak naprawdę.
<laughs> Wiem coś o tym. Tajemnice muszą być jakieś.
Tak. O wielu rzeczach ja nawet nie wiem, ale im się więcej startuje, tym się więcej zobaczy, usłyszy i później można to wykorzystywać.
Wszystko z czasem.
Sporo jokersa w mieszance. Wrzuciłem już wszystko, co miałem tak naprawdę. Na początku łowiłem znacznie ubożej i efekty były lepsze. Nie można tych ryb przekarmiać jednak. Mamy wczesną wiosnę, one nie są zbyt chętne do brań. O, mam teraz branie podczas lepienia. I siedzi.
I siedzi ryba.
One najbardziej lubią podczas lepienia, gdy się ręce brudzi, gdy się bierze wodę do ręki, wtedy najczęściej są brania.
Tak.
Mały, ale wariat. Bardzo mały leszczyk, taki 150 punktów. One bardzo miękką wargę mają i lubią się wypinać, więc nawet takie małe trzeba brać do podbieraka.
Punkty, punkty.
Tak, ale jak się wypnie, to jeszcze potrafi poplątać zestaw i podwójna strata wtedy.
No i siedzi.
Jedź. Na rozmyciu daleko.
Ale był właśnie, widziałem łuk z żyłki, też byłem niepewny do końca.
Tak. Był łuk. Spłynął mi zestaw już dobre 4 metry. Jednak coraz więcej ryb łowię w rozmyciu. Tak jak jest fala w prawo, to woda ciągnie w lewo. I ryby się ustawiają mocniej w lewo.
Wariat.
Bije w szczytówkę, kopie, jak to się mówi. Więc na pewno leszczyk.
No ciekawy jestem, jaki wynik będziesz miał. O, jakiś większy srebrniak.
Przyjemniejszy. Taki za 500. O, wypiął się. Dlatego używam podbieraka. Taki 500 gram.
A Konrad przyjechał do nas z...
Z Dolnego Śląska. Dokładnie Kotlina Kłodzka, miejscowość Bardo. Małe, urocze miasteczko turystyczne. Jednak przyjechałem do Białej za pracą. Skończyłem studia z branży drzewnej i przyjechałem do zakładu drzewnego. Więc powoli uczę się tutaj tutejszych wód. Będę coraz częściej na pewno widywany tutaj. Czy nad zbiornikami, czy nad Bugiem. I będę sobie tutaj łowił.
To może częściej będziesz gościł u mnie na filmach.
Możliwe.
<laughs> Może jakieś jeszcze wspólne wypady.
A powiedz mi, czemu akurat nasze koło?
Dlaczego? <laughs> Bo w pracy znajomi są w tym kole i mi polecili.
Bardzo fajne zawody robimy, bardzo towarzyskie, bardzo przyjemne. No jest zawsze bardzo fajna atmosfera
Tak, dla rozluźnienia super sprawa.
i zawsze dopisuje frekwencja. Z tego względu, że jest naprawdę bardzo miło i przyjemnie. Kolejna rybka.
Tak, bardzo delikatne branie. Pół antenki przytapiają i koniec. Pół antenki z tego, co wystaje. To wystaje 1/3.
I chyba to będzie ostatnia rybka dzisiejszych zawodów.
Tak, zdecydowanie ostatnie. Jeśli w ogóle się zdąży ją wyjąć.
Jeszcze chwila, spokojnie. Na zawodach chyba jest przycięta, jest ileś tam czasu.
Nie, nie, nie.
Nie?
Musi być nad wodą.
Aha.
Czyli jak jest sygnał, to musi ryba być nad wodą. Może być w podbieraku, ale musi być nad wodą. Tak jak teraz.
Zaliczona. Licho.
300 gramów.
I finał dzisiejszych łowów.
Wszystkie ryby powinny odpłynąć. I tak się stanie. Dobra kondycja. Jest chłodno. Były przytrzymywane w długiej siatce, więc całe i zdrowe wróciły do domu.
Gratulacje. No i po zawodach, Konrad, przypuszczam, że bezapelacyjnie wygrałeś.
Możliwe. Zobaczymy, nie ma co gdybać. Zaraz skończą ważyć i się okaże, bo już nieraz byłem zachwycony, a później się okazało, że ktoś po kryjomu z otworka nawalił tych ryb.
Myślę, że bez szans, bo widziałem, chodziłem mniej więcej. Także tyle z dzisiejszego materiału, bardziej taki szkoleniowy dla Was. Konrad pokazał, wyszkolił nas wszystkich. Myślę, że wszystkie zawody jakieś spławikowe i takie typu to będziesz nas trzaskał.
Będę uczęszczał.
Ale <laughs> no, ale widzę.
Zobaczymy, <laughs> ale tam trzaskał. Są gorsze predyspozycje czasami.
No.
Coś niezależnego od nas różnie bywa.
Także Konrad, reprezentant Mistrzostw Polskich, tak?
Mistrzostw świata też.
Mistrzostw Świata, proszę bardzo, jeszcze lepiej.
W zeszłym roku brązowy medal na Mistrzostwach Świata wytrzasnąłem, więc
O, to gratulacje, gratulacje. Także przypuszczam, że w przyszłości jeszcze jakiś tam filmik dla Was zrobimy wspólnie. No i zapraszam do subskrypcji, zapraszam do Konrada, na się nazywa?
Konrad Zawodowiec.
Konrad Zawodowiec.
Na Facebooku, a w przyszłości może coś będziemy nagrywali, ale
Kanał. No, namówię go na kanał otworzenie, bo widzę, że umie łowić. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, hej.
na razie.